Как кокаин внутривенно. А, ты такой охуенный. Расстегни мне блузку, перейдем на ты. Ты такой пиздатый.
Serdecznie w, kole, w kolejnej nowej serii będzie to zagrajmy na y, pewnym serwerze minecraftowym, który zwie się Trollcraft. Wraz ze mną jest Jasiek.
No standardowo ja muszę być, więc witam się, manko, tutaj trochę...
No.
Znaczy właściwie nawet nie ma tej od co oprowadzać na tym serwerze, bo dopiero ten serwer...
No, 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 no.
Kurde, nie wiem, na cholerę ja zrobiłem y, screena, ale dobra, mniejsza o to. Y, na razie nie ma co oprowadzać na tym, na tym serwerze, ponieważ ten serwer dopiero co powstał, więc y, dzisiaj postanowiliśmy, że pójdziemy po prostu do jaskini.
No, no, no.
Sobie, sobie pokopiemy trochę surowców i tak dalej, wezmę sobie tylko trochę kobla, żeby...
Jej! Czekaj.
Albo nie.
A ja sobie odłożę kobla, bo nakopałem trochę go. Czekaj, czekaj.
Wezmę dirtu. Co to ty mi przeszukujesz skrzynki?
No.
I w razie czego tutaj z taboretem...
Czekaj, przepalę, przepalę żelazo, które zrobiłem.
No właśnie, tutaj z taboretem w razie czego będziemy mieć wspólną bazę, na tą bazę nie patrzcie, ponieważ ta baza jest tylko taka tymczasowa, żeby po prostu...
I znaczy, znaczy się, wiem, wiem, że wygląda gównianie. <laughs>
No tak wiem, wygląda jak kupa gówna, ale nie, tylko po prostu ona jest zrobiona po to, żeby przechowywać surowce, całkiem gdzie indziej będzie zrobiona baza.
Żeby mieć, mieć, mieć do życia.
Nie będziemy na razie tutaj mówić o tym, co na tym serwerze będzie, ale wiedzcie, że jeżeli te, to wszystko zostanie wprowadzone, ten serwer naprawdę będzie konkretny, więc...
No. Będzie po prostu śmiesznie.
Taboret, złazimy do naszej kopalni, czy szukamy jakąś nową? Czy właściwie do mojej kopalni.
Czekaj, tylko jeszcze, ja chcę się jeszcze przygotować, bo jeszcze nie do końca mam wszystko, co chciałem.
A, nie masz zbroi, no fakt.
No. Muszę się jeszcze przygotować dobrze i mogę ruszyć przygodę.
Ale kości to przerób, żeby było więcej miejsca po prostu potem tutaj.
Odłożę moje diamenty, nie będę ich ryzykował teraz.
Ile ty masz tych diamentów?
Dwie, dwa. <laughs> Diamenty.
Szaleństwo, nie?
No, bogactwo część gówna normalnie.
Szaleństwo.
<laughs>
Dobra, to w razie czego może znajdziemy jakąś...
Ja to tam swoje odłożę, a ja sobie zrobię teraz nową.
Dobra, tutaj w razie czego tutaj.
Ej, to było moje żelazo!
Dobra, potem się podzielimy tym żelazem. Dobra, chodź, bo tutaj będziemy się przygotowywać, co my na jakąś wojnę idziemy, bitwę, kurde, czy co?
Czekaj, robię sobie pełny ekwipunek. No, czekaj, robię sobie pełny ekwipunek.
Nie ma tak nagrywać w dwustu F P S-ach.
Spoko.
No, patrzcie, żeby nie było, jest dwieście F P S-ów.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Czekaj, jeszcze sobie spodenki zrobię i hełm.
Coś tu mam.
I będzie pełny ekwipunek.
Wezmę jeszcze jeden kill off na wszelki wypadek.
Teraz się ubiorę. O.
No, także idziemy poszukiwać diaksy. O i oczywiście bardzo fajna sprawa, czyli noc.
No, o cholera. <laughs> A, jeszcze, czekaj, na, narzędzia jeszcze. Ja jestem jeszcze w lęku.
Jezu, taboret, ja ci normalnie trafię zaraz, nie czołem.
<laughs> Jeszcze torcze muszę zrobić. <laughs>
Tarcze ze, z byczych jaj.
No.
Dobra, to idziemy w poszukiwaniu jakiejś kopalni może.
Sekunda.
Wybierzemy się może gdzieś tam.
Cyk.
Taboret, kurwa, ja cię zabiję zaraz, nie?
Robię sobie po prostu stack pochodni. Cyk. <laughs>
A właśnie, pochodnie, dobrze, żeś mi przypomniał.
No. To akurat się przyda w, w jaskini. Czekaj, zrobię sobie tak z trzy kilofy. Albo cztery kilofy. Żelaza.
No może od razu piętnaście sobie zrób.
A co? Czemu nie? <laughs> Dobry pomysł. <laughs>
Dobra, masz tam stak pochodni, chodź, idziemy.
Dobra.
Dobra, piętnaście godzin później.
O, piętnaście godzin później, <laughs> a nawet dalej, dalej robi kilofy.
Jezu, jakiś z ciebie kloc jest, nie?
<laughs> Ja po prostu muszę się dokładnie przygotować, przemyśleć każdy swój ruch. Muszę być w pełni pewien, że ta, ta, że ta wyprawa skończy się pełnym sukcesem.
Eee.
<laughs> O, lol.
Tak, ja, tak, tak, tak.
I tak dostaniemy po dupie, ale dobra.
Chyba ty, chłopie, ja tu jestem największym kozakiem.
<laughs> Czekaj, jeszcze mięsko. Mięsko jeszcze.
Nikt nie ma tylu na diaksów na serwerze, co ja.
No. Czekaj, jeszcze sobie... O, właśnie, twoje żarcie sobie wezmę. <laughs> A, odło odłożę mięso zombiaka jeszcze.
Kurwa, w końcu już można iść.
Odłożę parę tych pierdów, które ci
Jezu, zabiję cię, człowieku. Chodź, idziemy już na ten, na tą wyprawę, bo kurde, nie wiem po co.
Dobra, dobra, masz. Już pełen.
Jakby nie można było tego wcześniej zrobić. Ja się pytałem, czy wszystko przygotowane. Tak jest, można nagrywać.
Eee. <laughs>
Dobra, idziemy w tamtą stronę, a tu... Oj, ojej, kurde, zapomniałem wszystkiego zrobić, nie?
Dobra. No dokładnie. Mam, mam, jestem całkowicie przygotowany, tylko nie zrobiłem jeszcze wszystkiego.
Cześć, Kostek.
<laughs>
Uh, fuck!
No, czekaj, czekaj, zabiję go.
Głupi pająk, dobra.
Gdzieś tu chyba Enderman, słyszałem go. En Enderman był gdzieś.
Ty szmato. Nie no, zabiję go zaraz.
Ja go, ja go zabiję go, cyk. Haha.
Dobra, chodź, idziemy.
Bo był na ciebie sfokusowany, że tak powiem, jak to niektórzy nazywają.
Sfokusowany, może quickscope'a robił jeszcze, co?
<laughs> Oczywiście. Przecież te, przecież te szkielety mają aimbota, człowiek.
O Jezu, ile ich tu jest?
Wow, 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 ty faktycznie. Aj, aj, aj. Jeszcze szkielet gdzieś nawala.
Oczywiście takie pytanie do was, czy chcecie więcej odcinków z tego Trollcrafta, nie?
O.
Większej ekipy i tak dalej. Na razie ekipy nie ma, ponieważ ekipa mm, o tej porze to najprawdopodobniej, najprawdopodobniej po prostu albo śpi, albo leżą gdzieś skacowani już, no to wiesz.
Nie ma jej. <laughs> Nie ma jej po prostu teraz w pobliżu. No. O, myślisz,
Nie ma tak lekko. No no co? Myślisz, że nie można?
No niby można.
No właśnie.
<laughs>
Ka- każda pora jest dobra. Idziesz, kurde, czy nie idziesz?
No też prawda.
Nie wiem.
Każda pora jest dobra, żeby się najebać.
No właśnie.
<laughs> No.
Proste.
A na tym serwerze to w szczególności te osoby, które grają. <laughs> Krowki!
O. <laughs> Krowencje?
A mam taki dowcip dla, dla ciebie.
No dajesz.
Krowa robi mumu. Piesek robi hał hał. Jak robi kotek?
Yy, miał, miał?
Kotek robi na siedząco. Padł.
Ho, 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 ho. <laughs> No, znam to. <laughs> O kurwa, creeper. It's a creepa.
O.
W ogóle cię zgubiłem już. Jak zwykle się zgubiłem. Jak to ja.
Endermana bije.
O kurde. No, hard, na hardkorze widzę lecisz.
O, tu mnie wszyscy biją, czekaj.
Wow.
Ale słyszałem creepera, także to to gdzieś chyba ty jesteś.
No. No, dokładnie. <laughs> Bo walczyłem z creeperem właśnie.
O kurwa, czy... Ja... Nie, nie, chwila, muszę się podleczyć.
Będę wysyłał sygnały creeperowe. <laughs>
Bo mi tu... O, jestem, cześć.
O, widzę cię, no tutaj właśnie piznął, jak widzisz.
No, bo tu ten...
Jest znowu dziurę zrobił. W ogóle mam achievement get, getting wood. <laughs> Kurwa, ile ich jest?
Jaki gangbang na mnie. O fuck.
Dobra.
Bierz ich, bierz ich.
Morduję, morduję ich, morduję.
Dobra, jest. O kurde, trzy serduszka.
Ty, bez kity, skąd ich się tutaj wziął? Normalnie bez... Mnóstwo ich tutaj jest. No i kolejny leci, no
Uważaj, plecy. <laughs> Kurde, mieliśmy...
Spieprzaj stąd. Na moje...
Mieliśmy iść do, mieliśmy iść do kopalni, a tu taki chuj tego i bijemy te zombiaki.
No. No, wyjście w nocy chyba nie było zbyt dobrym pomysłem, no ale... <laughs> Co tam, jesteśmy hardkory.
Co za głupi kostek.
No. O, mu.
I takie od razu do was tego, od razu do was wiadomość, na serwer nie wejdziecie, ponieważ na serwerze jest whitelista, tak.
No, więc sorry.
Więc sorry memory, ale no niestety nie.
Nie, nie da rady. O, kolejny spider.
Już pod y, pierwszym odcinkiem z Trollcrafta, który podawił, pojawił się jakiś szmat czasu temu. I od razu mówię, to też jest inna wersja Trollcrafta, po prostu serwer został zmieniony, jest więcej slotów.
Hm.
Może jakieś tam budowle są, zostaną przeniesione z... z tamtego, dobrze słyszałem Creepera? Dobrze chyba słyszałem, nie?
Tak, tak. <laughs> Dokładnie.
O, czekaj, coś tu jest? A nie, to dobra. Myślałem, że to kopalnia.
Dużo czerwonych róży.
Kurde, trzeba w końcu jakąś kopalnię znaleźć.
Ja sobie zbiorę kwiatki, lol.
Cholerę ci kwiatki.
Romanty- romantyczny, bo jestem romantyczny. <laughs>
Pominę ten temat.
Plum. Ale ja bez kitu, jak ja ostatnio tutaj grałem na serwerze, to ja tu widzę, patrzę tutaj kurde małe zombie. Ja jestem totalnie nieogar teraz, bo ja nie grałem długi czas w Minecrafta na tych nowych wersjach, nie ogarniam jeszcze z tego wszystkiego.
Ty cały czas nie ogar byłeś.
Cicho. Ja po prostu przez trzy miesiące nie miałem neta, kurwa. <laughs> Więc nie miałem dostępu do tych, do newsów o Minecrafcie.
O Jezu, trzy miesiące.
Więc nie wiem co, więc tak naprawdę nie wiem co jest w tej wersji.
Sorry, telefonu nie masz, Wi-Fi nie masz, to taka taka bieda, że nie masz ten Wi-Fi?
No, no, no dokładnie, no, no Wi-Fi w sumie mógłbym tam gdzieś podłączyć. Czasami bywałem w kafejkach internetowych i tak dalej. W bibliotece jednej.
No właśnie.
No.
To co, nie można było?
No w sumie mogłem. Oj, oj, rozjeba mi się ki... nie kilof, tylko miecz. Cholera jasna i gonią mnie.
Kurde. Dobra, chodź, tepnij do mnie, znalazłem kopalnię jakąś.
Czekaj, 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 czekaj. Tylko muszę najpierw uciec od tych cholernych zombie. Jest ich tu od zasrania i trochę.
No tutaj też jest.
No. Szybko!
Jest.
O kurwa, a tu zombie!
Dobra.
<laughs> Tylko koło mnie. <laughs>
No, znaleźliśmy kopalnię, więc jest okej.
Czekaj, zrobię sobie ten, yy, miecz.
Weź tam sobie żelazo, jeżeli chcesz.
O, mie miecz mi dropnął chyba z zombie. No. A tak, a tak coś tam. Czekaj, je, jeśli ten trik wciąż działa, nie wiem.
Jaki trik?
Był trik, że można zobaczyć, ile dany przedmiot ma ten, użyć. Tylko zapomniałem, jak teraz jakoś, jak to się robiło, cholera jasna.
No ja pamiętam, że to na modzie było.
A ja właśnie wiem, że jest taki trik, że można tak normalnie, na, bez modów zrobić.
O, Ender Perły mam, nawet nie widziałem.
Jest taka kombinacja po prostu, kombinacja klawiszy. Coś było właśnie z F trzy i tak dalej.
Aha.
Właśnie teraz nie pamiętam, kurde. To przydatne.
Dobra. To się później zobaczy, na razie schodzimy na dół.
Czekaj, a może F trzy i G. No, zobaczymy. F trzy i G.
O, lawa już jest. Który to jest poziom?
Nie.
czterdziesty ósmy.
F trzy i H. Nie. Dobra. Idę do ciebie. Teraz widzę, że teraz tego też nie widziałem wcześniej, że może teraz, teraz ci się wyświetla, ile dany przedmiot zadaje obrażeń, lol. <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Kurwa.
Na dół zejdź.
No idę, idę. Idę, idę, idę. O, słyszę, jak kopiesz. A.
No, chciałem ci podkop zrobić, wiesz, żebyś wpadł do lawy tutaj.
No, dzięki. No bo słyszę właśnie lawę w pobliżu.
No to chodź właśnie w stronę lawy.
Mm, czy to jest nawet na dobry kierunek? <laughs>
Znowu żeś się zgubił. Tepnij, ciepnij się do mnie i tyle.
No, jak zwykle. No. Kol, Jasiek, czy...
Fajny generator kobla jest.
O.
Tylko na cholerę mi ten generator, to ja nie wiem. Dobra, idziemy dalej.
Też nie wiem. <laughs> Takie coś to tylko się przydaje na tych yy, skyblockach.
E, wait, what? Czy ja przypadkiem zrobiłem... A nie, no dobrze, że to kurde, tylko, tylko ja się wróciłem.
Co ty zrobiłeś w ogóle?
Głupi ja.
A, tu jesteś, dobra.
Nie no, chwila. Dobrze poszedłem, czy źle? Bo już nawet nie wiem.
Ja też nie wiem, <laughs> ja w ogóle się nie orientuję w tej zasranej kopalni. Wow, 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 cholera, lawa, nie, nie, nie. Dobra.
<laughs> Jakbyś padł, to bym się śmiał.
No, to byłoby totalnie mega do dupy.
Dobra, to może pójdziemy po prostu trochę niżej, no bo to już czterdziesty ósmy poziom.
No.
To zejdziemy gdzieś tak na dwunasty, to co robimy pod... Kurde, no głupia lawa. Głupia woda.
No, trzeba coś... No, zrób sobie po prostu z kobla, nie wiem, za, albo zatamuj tą wodę cholerna.
Cicho.
No.
Ale czemu ty na górę idziesz, skoro mieliśmy na dół iść?
A!
No właśnie.
Kurwa, nie ma tak jak moja orientacja w terenie, to jest kurwa góra dół to jest...
Czy... Au.
O.
Znalazłem kolejną kopalnię. <laughs>
Jej, to jest mnóstwo kopalni, to jest ogromny cały system po prostu tych jaskiń.
No widzisz, serwer się udał.
No.
W końcu to jest Trollcraft.
No. I to było na wersji, to było na wersji jeden sześć robione, tak?
Ha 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 ha.
To już było na wersji jeden sześć.
jeden sześć dwa.
No to praktycznie najnowsze. Na jeden siedem to człowieku będzie tyle rzeczy, że ja pierdolę. Jak ja zobaczę tę najnowszą wersję, to najnowszą wersję te newsy na temat jeden siedem to normalnie pała stoi. <laughs>
No to widzisz. I to wszystko na tym serwerze też.
No.
Kurde, czemu żeś zgasił światło?
Sorry. <laughs>
Ty chamie.
O! Jest mój, mój wungiel.
Wungiel.
Będę kopał.
Ty jesteś hajer przodowy, jo?
No dokładnie, a jo. <laughs>
F- fedrujesz wungiel?
No, fedruję ten arbeit. <laughs>
<laughs>
O Jezu. W Minecraftach żo żaden nie wie, że górnik. Żaden. <laughs>
E, no zejdź na dół tutaj.
Czekaj, bo morduję zombie.
Zejdź na dół, bo tu który to już jest poziom trzydziesty drugi.
Tutaj jesteś.
O, kopalnia opuszczona.
Czy tam się tam skopałeś, czy jak?
Ta. Czekaj, ty, ja tu widzę opuszczoną kopalnię. Ty, jeżeli opuszczona kopalnia, to tu może też być twierdza.
O, znalazłem. Twierdza, że tak stwierdzę.
O, jakby tutaj twierdza była, o kurde.
No to byłoby zajebiście, to byłoby zajebiście, byśmy mieli portal do... do...
No ja idealnie pod chatą miałem twierdzę na, na, star na starym serwerze.
Stary, a ja, a ja moje, ja ci powiem tyle, ja się przyznaję, nigdy na singlu nie znalazłem twierdzy. Nie, raz znalazłem, ale to była zbugowana strasznie. Że właśnie twierdza i ta opuszczona kopalnia w jednym miejscu się zrespiły i nie mogę nawet znaleźć tego. Eee, portalu do tego.
A nie wiem po co ja kopię gravel, skoro jest taki trik z pochodnią.
No właśnie.
Dobra, chodź tu. E, taboret, tu.
Kopię, kupię żelazo, czekaj. A, widzę cię, no. Na górze jesteś.
Oj.
Co?
Klawisze trwałe mi się włączyły.
<laughs> Czek.
I takie tiu.
A, a no tak. Ty masz w ogóle Windowsa jakiegoś? Siódemkę? Ósemkę? Czy siódemkę?
Siódemkę, siódemkę. Ósemka się.
No.
O!
Ósemka jedynie fajnie wygląda i to tyle w sumie. <laughs>
Słabo też wygląda.
Tak wiesz, niby nowocześnie. To... Jej wygląda trochę mi przypomina tego, Xboxa.
Kurde, jakie to wielkie jest, chłopie.
No nie dziwię się. No zwykle kopalnia opuszczone są wielkie. O kurwa!
Słyszałem. <laughs>
<laughs> Dosłownie przed twarzą mi wybuchł skurwysyn. <laughs>
O, spawner odkryłem.
Spawner? A czego?
Pajojączków.
Tych trujących?
Ja.
A, to jest taka standard. W opuszczonej kopalni. One są wkurwiające strasznie. <laughs>
Dlatego od razu go rozwalę.
No, są strasznie wkurwiające te małe pająki. Te trujące niebieskie.
Stary, jakie to wielkie jest. Gdzie ty tam jesteś w ogóle?
Ja to się kurwa zgubiłem jak zwykle. <laughs> Ja,
Dlatego właśnie widzicie, takiego wpuścić tylko na, na serwer, nie?
no, ja ci powiem tyle, ja, ja tylko cię, ja tylko cię na chwilę ze, spuszczę z oka, z oka i już się zgubiłem.
O, nasiona melonów.
<laughs>
Nasiona melonów znalazłem w, w tym wagoniku.
O, no to fajnie.
Także będzie można plantację marihuaniny zrobić, marihuanina w żyłę.
Będziemy sobie wstrzykiwać.
Wstrzykiwać marihunanen.
<laughs> Ojej.
No, zalegityzować marihunanen?
No, dokładnie. <laughs>
A komu to potrzebne? A na co?
A na co? A po co? <laughs>
To kiedy u ciebie się taboret ten odcinek pojawi ogólnie?
Ja się zastanawiam jeszcze. I jeszcze, że, że się zastanowię.
Grzech?
No, że się zastanowię, no.
Oczywiście standardowo na, jak na takim serwerze nuda jak cholera, czyli będziemy po prostu kopać żelazo i tak dalej.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Na razie żadnego jakiegoś takiego tak, tego trolla nie będzie, ponieważ nie ma na razie na, na kim zrobić tego trolla.
No, <laughs> właśnie.
Ponieważ wie, większość ekipy to po prostu zajęte jest aktualnie. My też znaleźliśmy taki no, wolny czas, żeby nagrać.
No.
Tutaj coś będzie dalej.
O, pajo, pajo, pajojonki. Dużo pajojonków.
O, to standard tutaj.
No. To są te zwykłe pajo, pajojonki.
Ja tutaj...
O, o, słyszałem en, Endermana.
No to zaciulaj go, bo się te enderperły przydadzą.
Wow, słyszałem się teleportować gdzieś. Gdzie on jest? Ale bez kitu, ja, ja się ich czasami boję normalnie. Tych Endermanów.
Eee, one są słabe.
Znaczy ja wiem, jak dla mnie to mocno dosyć hitają.
Hitajo, jo.
Hitają, jo, no. Hitają strasznie mocno.
Dobra, taboret, zaraz tam do ciebie tepnę. Chociaż widzę cię.
Jep, jep, jep. Akurat bije sobie szkielety. Sru, sru, sru.
Ale... A cię widzę? Poczekaj to. Stój tam w tym miejscu.
Okej. Będę kopał żelazo, bo akurat widzę.
Albo nie. Pierdziel.
Hm. T P accept. Jesteśmy tak, tak sorry. <laughs>
Tak. Nie, nie chciało mi się fedrować dalej. Bo ja go...
Fedruj, fedruj rzech tym kilofem. <laughs>
No zaraz mi się miecz skończy, właściwie muszę to sobie teraz sztejka zeżreć.
No.
Jakieś tam kanapeczki.
No. O, słyszę właśnie, że pewien pan cię zaczepia. <laughs>
Dwóch.
No, dwóch panów. Dwóch panów w ciasnym pomieszczeniu.
W kominiarkach.
<laughs> No. <laughs> Bez...
O fuck!
To miejsce jest strasznie zapotworzone, że tak powiem.
Palato!
LOL. Śmiesznie to wygląda dosyć. To pewnie Herobrine zrobił. <laughs>
Po jakie tu wielkie jest, chłopie.
No ja wiem. No jaka, dla mnie też nie pierwszyzna, człowieku. <laughs> Człowieku, normalnie. Ja widziałem lepsze. <laughs>
E, ale jeżeli to jest takie wielkie, to już podejrzewam, co tu może być. I dobrze, że ja siekierę wziąłem.
Mm, co, twierdza? W sensie?
Biblioteki to raz.
A, biblioteka, no, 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 też prawda, też prawda. <clears throat> Ja po prostu kopię sobie wungiel, żeby mieć level, lol. Mam już dwudziesty piąty.
A ja na razie tych pochodnie kładę, żeby wiedzieć po prostu co, co gdzie tu jest.
No.
No ja mam trzydziesty siódmy, także...
No, no. A...
Wciul, że sześć, wciul, że sześćdziesiąt straciłem.
<laughs> Jezu.
W głupi sposób.
A, a właśnie, przecież mamy, mamy ja diamenty, kurde, książki też coś będzie, to można sobie, wiesz.
No właśnie o to mi chodzi, że enchant mi chodzi, o enchant.
Enchant właśnie, no, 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 dokładnie. A ty nie możesz go sobie zrobić normalnie, wiesz, przecież trzeba, krowę można upić, trzcinę też można znaleźć bez większych problemów.
Ale mi, mi nie o to chodzi, mi nie o to chodzi. No ale co ja będę teraz się rypał z tymi książkami, skoro w bibliotece będę miał tego wciul?
A no tak, a obsydian jeszcze, obsydian jeszcze.
A obsydian to, to nie ma problemu, ja tam mam diamentowy kilof.
No, no, no. Jeszcze był obsydian poprzedni, jak dobrze pamiętam.
Co, jakąś muzyczkę w tle dasz? Ja daję muzyczkę w tle.
A nie wiem, ja to, to nie brak, nie robię tego, nie miałem tego w zwyczaju. Nie wiem, może zacznę.
Jestem, jestem, jestem profesjonalistą.
No.
Ho, ho, ho. Nawet nie wiem, ile już ten odcinek trwa. Ale zaraz powoli go skończymy, tylko
No.
wyfedruję tu węgiel.
To fedruj jak ten wungiel.
Węgiel, jo.
Ja, ja też fedruję.
Jakim cudem w tak szybkim czasie straciłem stak pochodni?
Nie wiem.
Zostały mi trzy.
Spoko. Fajnie, że teraz tak zrobili, że w tych kopalniach opuszczonych są mosty, bo gdzieś tego nie było i kurde, ciężko było się prze przeprawić, kurde.
Ale stary, ja tu w ogóle odkryłem jeszcze jakąś inną odnogę do tego, do tej kopalni. Naprawdę to jest wielkie.
No.
Tep, tepnij się do mnie.
Czekaj, morduję zombie. Morduję panów zombie.
Stary. Nie!
Co? Zgin... Nie, nie zginąłeś. Już myślałem, że zginąłeś. <laughs>
Trzy i pół serduszka.
Tyk. <clears throat> No, no. Głęboko. Zaszedłeś.
No, spadłem. Ale jesteśmy na tym poziomie, gdzie są diaksy.
A, tutaj! To jest dziura. No.
Ale tu widzę kolejne jakieś wejście.
Szorze, no jest znowu leś. O, muzyczka minecraftowa mi się włączyła. E, ty kurwa. <laughs> No, nie ma, nie ma.
<laughs> Ale wczoraj, ale wczoraj to żeś prawie spadł.
Nie ma, nie tym razem. Nie tutaj.
O emera...
O.
Ty, ja myślałem o emeraldy, nie? A to creeper.
Ty kurwa, wolę nie stać na tym żwirze, bo cholera, cholera wie.
Jest, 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 jest.
Jest? Aha.
Chwila, jak tam?
O nie!
<laughs> Jaki zaciek? Creepach. Kri creepałkę tutaj gdzieś łazi. O, tutaj jest.
Dobrze, dobrze, że nie stałem na tym redstone'ie, nie?
No. Coś creepach.
Bo by się...
Ty, ty uważaj może lepiej, bo... <laughs> Ani się waż.
<laughs>
Ani się waż. Ani się waż. Ani się waż. Ja chciałem tego creepera ubić właśnie. A, dobra. Ciulu z creeperem.
Dobra, bierzemy to.
Niech sobie tutaj tak nie może nic nam zrobić teraz.
Znalazłem jednego diaksa, normalnie jestem zarobiony, zarobiony.
Jej. Tyle wygrać.
Bogactwo.
No. Nie ma.
<laughs>
Ja ćwiczę sobie refleks na to, żeby wygrać.
Jak, jak ucieka.
No.
Ja cię zniszczę, zobaczysz.
No.
Ja cię zniszczę. Dobra, czyli jeżeli, jeżeli chcecie te odcinki, więcej tych odcinków, to napiszcie.
Dobra. No. No, jaki, jaki wyścig o wungiel, kto pierwszy wykopie, kurde.
Oczywiście... O, oczywiście zależnie będzie zaraz fala hejtu, że o, nagrywają Minecrafta, yy, sprzedali się, yy, zaraz będą koszulki sprzedawać ze swoim wizerunkiem, nie?
No, no dokładnie.
Także... I będziemy robić konkursy yy, z... Yy, będą gift kody do wygrania, nie?
A jak?
No.
<laughs>
Nie, to te, tej serii nie traktujemy jako główną.
No.
To będzie jakaś po prostu pomocna, jak będzie wolny czas, to wpadamy na serwer, sobie po prostu pokopiemy dla beki.
Taka... No, właśnie taka beka. No, jak będzie więcej ludzi, to będzie jeszcze większa beka, proste. <laughs>
Ale wie-, wiedzcie o tym, że naprawdę na tym serwerze będzie się działo i że to nie będzie na pewno nudny serwer. Na razie po prostu nudy są, to wiadomo, są na razie przygotowania po prostu do budowania i tak dalej. Także tak to mniej więcej wygląda i chyba, no cóż, powoli się będziemy...
No, połowa serwera to albo studenci, albo ludzie pracujący już, kurde. <laughs>
No mówię, średnia wieku to dwadzieścia plus, ja no, można powiedzieć, jestem najmłodszy na tym serwerze.
O, ja, no. Ja już wszedłem w tą, w tą średnią. <laughs>
No poniekąd tak. No to dobra, to czekaj, to dawaj, ja klikam home.
Okej.
Tepnij się do mnie.
Okej. Kaliasiek.
Czekaj, ustawię się tak ładnie. Ciach.
Czekaj, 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 też się ustawię. Okej.
Wyciągnę diaksa, żeby było, że jestem zarobiony po szyję jednym diaksem.
No. <laughs> Dobra, no to to było na tyle z dzisiejszego.
No ale ty gdzie ty jesteś niby?
Tu jestem.
Czekaj, gdzie?
Tutaj jestem.
Nie widzę, nie widzę.
<laughs> To widocznie się nie pojawiłem ci jeszcze, ale ja to stoję, stoję.
O, jesteś, o, dobra. Jest już.
<laughs> To, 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 to by było na tyle z dzisiejszego odcinka z serwera Trollcraft. Mam nadzieję, że wam się to podobało i piszcie, czy będzie, czy, czy się wam taka seria podoba i no do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Nie podoba się. <laughs> Dobra, na razie.
<laughs> Do zobaczenia.